Świadomość kolektywna to pojęcie, które od wieków fascynuje filozofów, psychologów, socjologów i myślicieli duchowych. W najprostszym ujęciu odnosi się do wspólnego zestawu przekonań, wartości, emocji i idei, które łączą grupę ludzi, od małych społeczności po całe społeczeństwa, a nawet ludzkość jako całość. To niewidzialna, ale potężna siła, która kształtuje nasze postrzeganie rzeczywistości, wpływa na nasze decyzje i determinuje dynamikę społeczną. W tym artykule przyjrzymy się, czym jest świadomość kolektywna, jak funkcjonuje oraz jaki ma wpływ na otaczający nas świat i ludzi. Termin świadomość kolektywna został spopularyzowany przez francuskiego socjologa Emila Durkheima w dziewiętnastym wieku, choć idee z nim związane można znaleźć w starożytnych tradycjach filozoficznych i duchowych. Durkheim opisał ją jako zbiór wspólnych norm, wartości i wierzeń, które spajają społeczeństwo, tworząc poczucie jedności i tożsamości grupowej. Współcześnie pojęcie to ewoluowało, obejmując nie tylko aspekty socjologiczne, ale także psychologiczne, kulturowe, a nawet metafizyczne. Świadomość kolektywna nie jest czymś, co można dotknąć czy zmierzyć w tradycyjny sposób. To raczej dynamiczna sieć myśli, emocji i przekonań, które współdzielą członkowie danej grupy. Można ją porównać do umysłu roju. Podobnie jak pszczoły czy mrówki działają w harmonii dzięki niewidzialnej koordynacji, tak ludzie, mimo indywidualnych różnic, są połączeni wspólnymi wzorcami myślenia i odczuwania. W ujęciu bardziej duchowym niektórzy myśliciele, jak Carl Gustav Jung, sugerowali istnienie nieświadomości zbiorowej, głęboko zakorzenionego poziomu psychiki, który zawiera archetypy i uniwersalne symbole wspólne dla całej ludzkości. Współczesne interpretacje, szczególnie w kontekście globalizacji i technologii, wskazują, że świadomość kolektywna może obejmować również globalne trendy, memy internetowe czy masowe reakcje na wydarzenia, takie jak pandemie czy zmiany klimatyczne. Jak powstaje świadomość kolektywna? Świadomość kolektywna rodzi się z interakcji między jednostkami a grupą. Kluczowe mechanizmy, które ją kształtują, to pierwsze, komunikacja. Język, media, sztuka i technologie, na przykład media społecznościowe, są nośnikami idei, które rozprzestrzeniają się w społeczeństwie. W epoce cyfrowej platformy takie jak X błyskawicznie amplifikują pewne narracje, tworząc globalne fale myślowe.
Drugie. Wspólne doświadczenia. Wydarzenia takie jak wojny, kryzysy ekonomiczne, katastrofy naturalne czy globalne ruchy społeczne tworzą wspólne emocje i reakcje, które cementują zbiorowe postrzeganie rzeczywistości. Trzecie. Kultura i tradycja. Normy kulturowe, religia, edukacja i wychowanie przekazują określone wartości i sposoby myślenia z pokolenia na pokolenie, budując fundament świadomości kolektywnej. Czwarte. Efekt sieciowy. Im więcej osób podziela daną ideę, tym silniejsza staje się ona w zbiorowej świadomości. To zjawisko zwane efektem setnej małpy, choć oparte na kontrowersyjnej anegdocie. Ilustruje, jak nowe wzorce myślenia mogą szybko rozprzestrzeniać się w populacji, gdy osiągną masę krytyczną. Wpływ świadomości kolektywnej na świat. Świadomość kolektywna ma ogromny wpływ na to, jak funkcjonują społeczeństwa i jak kształtują się otaczający nasz świat. Przyjrzymy się kilku kluczowym obszarom jej oddziaływania. Pierwsze. Kształtowanie norm społecznych. Świadomość kolektywna definiuje, co jest akceptowalne w danym społeczeństwie. Na przykład w średniowiecznej Europie dominująca świadomość kolektywna oparta na religii narzucała surowe normy moralne. Współcześnie w dobie globalizacji normy te ewoluują pod wpływem ruchów na rzecz równości płci, różnorodności czy praw zwierząt. Gdy wystarczająco duża grupa ludzi przejmuje nową wartość, na przykład weganizm czy walkę z plastikiem, staje się ona częścią szerszej świadomości, wpływając na prawo, politykę i codzienne zachowania. Drugie. Wpływ na politykę i ruchy społeczne. Świadomość kolektywna jest motorem zmian politycznych. Rewolucje takie jak Wiosna Ludów czy Arabska Wiosna były napędzane zbiorowym pragnieniem zmiany, które rozprzestrzeniało się jak wirus. Współczesne platformy takie jak X umożliwiają błyskawiczne mobilizowanie ludzi wokół wspólnych spraw. Przykładem może być globalny ruch na rzecz walki ze zmianami klimatycznymi zainspirowany między innymi przez Gretę Thunberg, który zjednoczył miliony ludzi w poczuciu pilnej potrzeby działania. Trzecie. Kreowanie rzeczywistości poprzez narrację. To, w co wierzymy jako zbiorowość, staje się naszą rzeczywistością. Na przykład w czasie pandemii COVID dziewiętnaście świadomość kolektywna w różnych krajach kształtowała różne reakcje. Od paniki i lockdownów po negowanie zagrożenia. Media i media społecznościowe odgrywają tu kluczową rolę, amplifikując określone narracje. Jeśli dominująca narracja głosi, że świat zmierza ku katastrofie klimatycznej, może to zmobilizować ludzi do działania, ale również wywołać lęk i apatię.
Czwarte. Innowacje i postęp. Świadomość kolektywna napędza również rozwój technologiczny i naukowy. Gdy idea, że możemy polecieć na Księżyc, stała się częścią zbiorowego marzenia, zmobilizowała naukowców, inżynierów i rządy do realizacji tego celu. Współcześnie wizja zrównoważonego rozwoju czy eksploracji kosmosu, na przykład projekty Elona Muska, jest podsycana przez zbiorową przekonanie, że takie cele są osiągalne. Wpływ na jednostki. Świadomość kolektywna oddziałuje nie tylko na społeczeństwa, ale także na jednostki, często w sposób nieświadomy. Oto kilka przykładów tego wpływu. Pierwsze. Kształtowanie tożsamości. Nasze poczucie ja jest częściowo uwarunkowane przez zbiorowe narracje. Na przykład przynależność do określonej grupy etnicznej, religijnej czy zawodowej wpływa na to, jak postrzegamy siebie i świat. Drugie. Presja społeczna. Świadomość kolektywna może wywierać presję, by dostosować się do dominujących norm. Przykładem jest cancel culture, gdzie jednostki są karane z odstępstwa od akceptowalnych wartości grupy. Trzecie. Inspiracja i motywacja. Z drugiej strony zbiorowe idee mogą inspirować jednostki do działania. Historie sukcesu, takie jak opowieści o przedsiębiorcach z Doliny Krzemowej, motywują innych do realizacji własnych marzeń. Czwarte. Wpływ na zdrowie psychiczne. Dominujące narracje mogą wpływać na nasze samopoczucie, na przykład wszechobecny przekaz o idealnym życiu w mediach społecznościowych może prowadzić do poczucia nieadekwatności u jednostek, podczas gdy ruchy promujące akceptację siebie wzmacniają poczucie własnej wartości. Wyzwania i zagrożenia. Mimo swoich pozytywnych aspektów świadomość kolektywna może być również źródłem problemów. Oto kilka wyzwań. Pierwsze. Manipulacja. Świadomością kolektywną można manipulować, na przykład poprzez propagandę czy dezinformację. W epoce cyfrowej fałszywe narracje mogą szybko rozprzestrzeniać się przez media społecznościowe, wpływając na opinię publiczną. Drugie. Polaryzacja. Gdy różne grupy mają sprzeczne wizje świata, może to dojść do konfliktów. Przykładem są podziały polityczne w wielu krajach, gdzie każda strona ma własną prawdę zakorzenioną w swojej zbiorowej świadomości. Trzecie. Utrata indywidualności. Nadmierne dostosowanie się do zbiorowych norm może tłumić kreatywność i autonomię jednostki, prowadząc do konformizmu.
Przyszłość świadomości kolektywnej. W dobie globalizacji i technologii świadomość kolektywna staje się coraz bardziej globalna. Internet, sztuczna inteligencja i media społecznościowe przyspieszają wymianę idei, ale także stwarzają nowe wyzwania, takie jak bańki informacyjne czy echo chambers. Jednocześnie technologie takie jak wirtualna rzeczywistość czy neurotechnologie mogą w przyszłości umożliwić jeszcze głębsze połączenie umysłów, tworząc nowe formy kolektywnej świadomości. Niektórzy futuryści, jak Peter Diamandis, sugerują, że ludzkość zmierza ku bardziej zjednoczonej świadomości, napędzanej empatią i wspólnymi celami, takimi jak walka ze zmianami klimatycznymi czy kolonizacja kosmosu. Z drugiej strony istnieje ryzyko, że rosnąca polaryzacja i dezinformacja mogą prowadzić do fragmentacji tej świadomości. Jak możemy świadomie kształtować świadomość kolektywną? Każdy z nas ma wpływ na świadomość kolektywną poprzez rozmowy, działania czy treści, które udostępniamy w internecie. Oto kilka sposobów, jak możemy to robić świadomie. Pierwsze. Promowanie empatii i dialogu. Słuchanie innych perspektyw i budowanie mostów między różnymi grupami może przeciwdziałać polaryzacji. Krytyczne myślenie. Sprawdzanie źródeł informacji i kwestionowanie dominujących narracji pomaga chronić przed manipulacją. Tworzenie pozytywnych narracji, dzielenie się inspirującymi historiami i rozwiązaniami może napędzać pozytywne zmiany w społeczeństwie. Działanie na rzecz wspólnego dobra. Angażowanie się w inicjatywy społeczne takie jak wolontariat czy wspieranie zrównoważonego rozwoju wzmacnia poczucie wspólnoty. Podsumowanie. Świadomość kolektywna to niewidzialna, ale potężna siła, która kształtuje nasz świat. Od norm społecznych przez politykę po innowacje. Jest jak ocean, w którym każdy z nas jest kroplą wpływającą na całość, ale też podlegającą jego prądom. Rozumiejąc jej mechanizmy, możemy nie tylko lepiej zrozumieć otaczającą nas rzeczywistość, ale także aktywnie współtworzyć lepszą przyszłość. W świecie, gdzie technologia coraz bardziej łączy nas w globalną sieć, świadome kształtowanie tej wspólnej świadomości staje się jednym z najważniejszych wyzwań i możliwości naszych czasów. Dziękuję wszystkim za odsłuchanie i zapraszam na kolejną audycję. Pozdrawiam cieplutko, Dorota.